Dziś chciałbym zaprezentować moją reprezentację o wodzie. Ona się nazywa Meduza w wodzie. Do tego jest potrzebna butelka z wodą, lejek, barwnik niebieski, patyczek, folia i nożyczki. Będziemy robić meduzę z folii.
Tak. Przycinamy górę. Nie idzie to tak łatwo. Nożyczki nie są za ostre. Nacinamy paseczki.
Już nie.
Tak. Teraz zrobię głowę główną meduzy, a Igor naleje mi tutaj wody z kubeczka. No nalej mi tu wody, proszę. To się wyleje. Dobra, starczy. Teraz biorę to, skręcam.
Żeby ci nie wybuchło.
Nie, to skręcam, żeby woda się nam teraz nie wylała. Oraz przytrzymaj mi tutaj. Przytrzymaj w tym miejscu, tu.
Tu.
Tu, tak, tu. Zawiążę woreczek.
To jest barwnik.
Tak. Meduza jest gotowa. Teraz odkręcam wodę. Igor włoży lejek. Przygotujemy barwnik. Igor wsypie do lejka barwnik.
Cały.
Tak, tak. Zobaczcie, jak w butelce pięknie zmienia się barwa wody. Tak, nasza meduza się, przepraszam, ale się znowu rozwaliła, więc muszę prosić jeszcze raz Igorka o to, żeby mi przytrzymał.
Mm.
Przytrzymaj.
Ale zimna.
Co, woda?
Tak.
No woda musi być. I teraz wkładamy do butelka naszą meduzę.
Nie, nie wiem, czy wejdzie ma tata.
I jest problem z naszą meduzą, bo nie chce wejść.
Trochę wchodzi.
Wszystko wejdzie, Igorku.
Coś kapnęło. Kapie tata tutaj.
Tak, zakręcamy butelkę i
Trząsniemy. Nie, nie trząśniemy.
teraz nasza meduza, damy tu pod słońce. Nasza meduza pływa nam pięknie
W morzu.
w morzu. Dziękujemy bardzo za prezentację meduzę w morzu, w wodzie.
W, w, w wodzie.
Dziękujemy. Do widzenia.